Kurczę, teraz czeka nas challenge z różnymi sejfami na KaZaZa. Dobrze, że mam fajny sejf. Zobaczmy. Koktajl o smaku Snickersa, mój ulubiony. Z wyjątkiem tego, że butelka jest jakaś dziwna. Nie wiem, jak ją otworzyć.
Oh my.
Mike, nie zamulaj, po prostu podnieś nakrętkę do góry. Dzięki, Jenny.
Could you
Mike, czekaj!
Okay.
Nie chcesz mi podziękować za pomoc? Jeszcze czego? Słowo dziękuję powinno ci wystarczyć. Zwłaszcza, że sam chcę delektować się smakiem tego koktajlu. Jest niesamowity. Jeszcze mi dokucza. Pokażę ci, co to znaczy niesamowity. Co ty zrobiłaś? Wylałaś na mnie połowę butelki. Co ja teraz będę pił? Nie wiedziałem, że jesteś taka mściwa. Wystarczy tych kłótni. Teraz moja kolej, aby otworzyć sejf i dowiedzieć się, co tam jest. Ojej, ten zapach już do mnie dotarł. Tylko nie ryba. Nie znoszę ryb. O fu, zjadaj to szybko, bo cały pokój będzie śmierdział. Ale z was przyjaciele. Dobra, im szybciej to zrobię, tym lepiej.
Oh my god.
O nie, to nierealne do zrobienia. Włóż ją do ust w całości. Wtedy na pewno zjesz tę rybę w mgnieniu oka. Nie sądziłem, że naprawdę to zrobi. Fu, na sam widok chce mi się wymiotować. Wymiotować? To ja będę wymiotować. Nigdy w życiu nie próbowałam czegoś bardziej obrzydliwego. Co to ma wspólnego ze mną? Jenny, co tak siedzisz? Otwieraj sejf. To dziwne. Mam jednego cukierka Skittles. I to wszystko? No dobra, cukierek jest lepszy niż śmierdząca ryba.
What?
Ojej, co to jest?
Awesome!
Czy to cukierkowa wysypka? Nie sądziłam, że taka istnieje. A jeśli tak, to super! Będę mogła jeść tyle Skittlesów, ile tylko zechcę. To coś, o czym mogłam tylko pomarzyć. Mogę spróbować? Pewnie. Mam teraz mnóstwo słodyczy. Fuj, one rosną na skórze Jenny. Nie tylko, teraz pojawiają się też na mojej skórze. Może się poczęstujesz? Nie, dzięki.
Oh my.
Hey.
Tym razem ja pierwsza. Wow! Mam całą górę żelków Popyt. Popyt to nie tylko świetna zabawa, ale i przekąska. Nie mogę się doczekać, żeby wziąć ogromnego gryza. Wow! Ojej, ale ekstra! Masz tyle żelków! Daj mi spróbować, proszę! Jeszcze czego? Sama zjem tę gigantyczną kanapkę z żelków. Widzę, że jeden popyt ci się jednak nie zmieścił do brzucha. Jenny jest nasz! Nie ma mowy. Po prostu nie miałam czasu go zjeść. Nie wiedziałem, że jesteś taka łakoma i do tego taka agresywna. Jenny, może w twoim sejfie też jest coś smacznego?
O nie, to nie jest smaczne. To są dżdżownice. Ja się ich boję. Dobrze, że wszystkie trafiły do Lili, a nie do mnie. No właśnie. Wszystkie robaki są na mnie. Zabierzcie je natychmiast. Boję się. Znam na to świetny sposób. Można użyć przenośnego odkurzacza. Dziękuję bardzo. Co? Jeden ci został. Nie szkodzi, zaraz go usunę. Ostrożnie, to moje usta! Błagam cię! Mam. Złapałam wszystkie robaki. Lili, wszystko w porządku? Bywało lepiej. Słuchaj, Mike, dlaczego robaki mają się marnować? Może sam je zjesz? Co za ohyda! Co ty zrobiłaś? Jak ci nie wstyd! To najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. Ciekawe, co mam w sejfie. Jakaś butelka? Wygląda smakowicie. Może to jakiś pyszny sok? Nie, to zdecydowanie nie jest sok. Ale co to jest? Mam jakieś dziwne uczucie w środku. Jakbym się kurczył. O rany, Mike, jesteś teraz malutki. Malutki? Proszę, dziewczyny, pomóżcie mi. Wyciągnijcie mnie stąd. Dobra, to bardzo łatwe. Ważysz mniej niż robaczki, które przed chwilą były na mnie. Rzeczywiście coś w tym jest. Lili, twój popyt to teraz nie tylko pyszny smakołyk, ale najprawdziwsza trampolina. To takie słodkie. I mogę teraz spacerować po stole. Jeśli ktoś zechce mnie dotknąć palcem, to go ugryzę. Ej, to bolało. Mimo że jestem mały, to gryzę naprawdę mocno. Czyli będziesz gryzł. Zobaczymy, jak poradzisz sobie z robakiem, z którym będziesz musiał walczyć. Pokonam tę bestię w mgnieniu oka. A ja! No dalej, Mike, wierzymy w ciebie. Mamy nadzieję, że wygrasz. Do tej pory udało ci się tylko oberwać w oko. Nie szkodzi. To dopiero początek. Zaraz pokażę swoją moc. A masz! I jeszcze! Pokonał go! Mike pokonał robala! Gratulujemy wygranej. Walka się skończyła. Czas wrócić do normalnego stanu. Witamy ponownie, Mike. Jesteśmy dumne. Tym razem to ja pierwsza otworzę sejf. I to wszystko? Surowy kawałek mięsa? Tylko zwierzęta to jedzą. I Jenny. Mam nawet odpowiedni talerz dla ciebie. Akurat się przyda. Nigdy w życiu nie jadłam surowego mięsa. Może nie jest takie złe?
Chyba masz za słabe zęby. Nie możesz nawet kawałka ugryźć. Sam spróbuj. To niemożliwe. Nie no, nie zjem tego. Zębami może i nie, do tego jest widelec i nóż. Dzięki. Wiesz, jak wesprzeć dziewczynę. Z nożem jest o wiele łatwiej. No dobra. Jesteś nieostrożna. Co za obrzydliwość. Nigdy nie myślałam, że mięso może być tak paskudne. Mam dosyć. Mike, najwyższy czas otworzyć twój sejf. Zgadzam się. Tym razem mam magiczną różdżkę. Muszę tylko ogarnąć, jak ona działa. Może wiecie? Zazwyczaj trzeba nią pomachać. Wtedy coś się dzieje. Sprawdźmy to. Zadziałało! Tylko dlaczego ta kula ognia leci prosto na mnie? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie chciałam, żeby to się stało. Jak mogłeś? Mam teraz dziurę w koszulce. To chyba jeszcze nie koniec. Najwyraźniej nie umiem się posługiwać różdżkami. A może po prostu muszę poćwiczyć? Albo ją odłożyć. Teraz moja kolej. Chyba czeka na mnie coś pysznego. Całe wiadro moich ulubionych lodów Baskin Robbins.
No.
Taką porcją można się podzielić. Jeszcze czego? To moje lody. Tak się nie traktuje przyjaciół tych ciwusko. To ja dostałam lody. Ojej. Łyżka nie spełniła swojego zadania. Będziesz musiała lizać prosto z wiaderka. Niby dlaczego? Jeśli jedna łyżka nie dała rady, to druga da. Zamienię moje lody w prawdziwego loda na patyku. Zobaczcie, jak fajnie mi to wyszło. I pysznie.
Hey.
Nawet na mnie nie patrzcie. I tak się nie podzielę. No i się nie dziel. Ojej, Lili, co z tobą? Chyba zamarzła. Co teraz zrobimy? Myślę, że moja różdżka może ją uratować. Lili. Wszystko okej? Uff, Mike, dziękuję bardzo. Co tak pachnie spalenizną? Moje włosy! Ups, chyba troszkę przesadziłem. Przepraszam. Właściwie to idealna okazja, żeby zgrillować mojego steka. Wtedy nie będzie tak paskudny. Akurat zgłodniałam. A teraz możemy ugasić ten ogień. Życzcie mi smacznego. To o wiele lepsze niż zadławianie się surowym mięsem. Lili, na twoich włosach wychodzą świetne steki. Cieszę się, że ci pomogłam.
Mam coś pysznego. Otworzę pierwsza. Hurra! Cały słoik mojej ulubionej Nutelli. Nie mogę się doczekać, chcę ją zjeść od razu. A co to ma wspólnego ze mną? Nie potrzebuję nowej czapki. Aj! To boli! Teraz wyrośnie mi guz. Przepraszam, nie chciałam. Po prostu myślę o moim czekoladowym kremie. Spójrzcie, jak pysznie wygląda. Może podzielisz się z nami? Co najwyżej mogę ci pomazać tym nos. Nic więcej ode mnie nie dostaniesz. Mimo wszystko też jest pyszne. Czy ja naprawdę wszystko zjadłam? Moja ręka! Pomocy! Proszę, pomóżcie mi ją wyjąć ze słoika. Co ty byś bez nas zrobiła? Naprawimy to! Ciągnij z całej siły. Próbuję! Jeszcze troszkę! Już prawie! Aj! No w końcu się udało. W nagrodę dostaliśmy nawet troszkę Nutelli. Nieźle. A ja wręcz przeciwnie. Mam teraz tylko Nutellę na ręku. Ale nie szkodzi, też jest pyszna. Lili, co masz w sejfie? Zaraz się dowiemy, ale najwyraźniej coś paskudnego. Tak właśnie myślałam. Od tego śmierdzącego sera robi mi się niedobrze. Chyba nie chcecie, żebym zwymiotowała. <laughs> Jakoś sobie z tym poradzimy. A ty nie gadaj tyle, lepiej szybko zjedz ten wspaniały ser. Ale z was, przyjaciele, moglibyście mi pomóc. Ojej, coś mnie mdli. Przykro mi, ale wygląda na to, że wszyscy będą się teraz źle czuć. Chociaż chyba minęło. Mike, dowiedzmy się, co jest w twoim sejfie. Myślę, że będzie tam coś odlotowego. Nareszcie! To portal do domu! Lecimy! Wow, dziewczyny, zobaczcie, ile mam popytów! Po co ci aż tyle? Coś nie mogę nacisnąć guzików na moim. Może to wcale nie jest zwykły popyt. Co ty wyprawiasz? Zepsujesz go! Wcale nie. Jak można zepsuć popyt zrobiony z żelków? Tak właśnie, to nie tylko fajna zabawka, ale i smaczna przekąska. To następny.
Come on!
Ja. Myślę, że moje popyty też są zrobione z czegoś pysznego, bo wyglądają naprawdę wyjątkowo. Miałam rację! Są czekoladowe! Szkoda, że nie wiecie, jakie są pyszne. Wręcz nie mogę przestać ich jeść.
Oh, man.
O tak! Super! Żałuj, że siebie nie widzisz. Ale o co ci chodzi? Co ze mną nie tak? Nic takiego. Już jestem czysta. Bobby, twoja kolej. Ja i moja ogromna góra popytów. Czuję, że zaraz będę miał wielką ucztę. Dziwne. Czemu nie mogę się w to wgryźć? Może trzeba to zrobić mocniej. Aj!
Wygląda na to, że Bobby nie miał szczęścia. Dostał zwykłe popity. Nadal jestem bardzo szczęśliwy. Tym razem mamy chipsy Pringles. Jeśli nikt nie ma nic przeciwko, otworzę swoje pudełko jako pierwsza. Ile chipsów dostałaś? Nie wiem, ale wydaje mi się, że bardzo mało. Nawet nie wypadają z pudełka. Chyba tylko jednego. No cóż, jestem na diecie, więc i tak nie mogę jeść za dużo chipsów. Bobby, jesteś następny. Skoro ty miałaś jednego chipsa, to ja będę miał o wiele więcej. Ej, gdzie są wszystkie chipsy? Kurczę, oszukali mnie. Może spójrz uważniej na stół. No właśnie, tu są moje chipsy. Mam ich 2, 3, 5, 6, 10! 10 razy więcej niż Liza. Jak dobrze pachną. Oj, oj, oj! O! Wszystko w porządku. No to lecimy z tym. O, psik! O kurczę. Angie, twoja kolej. Wow, mam dzisiaj dużo więcej szczęścia niż wy. Czeka na mnie wysoka wieża z chipsów.
Oh, really?
Tadam! Nie jestem nawet pewna, czy poradzę sobie z tak ogromną górą. Ale na pewno nie potrzebuję pomocy. Myślę, że dam sobie radę bez ciebie, Bobby. To było pyszne! Oj! <laughs> Reggie, musisz się napić! Zaschło ci w gardle. Co powiesz na kole? Dzięki, Bobby! To takie słodkie! O rany! Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. To był żart! Tym razem dostałam 10 batonów KitKat.
1, 2, 3.
A Liza ma tylko jednego, a ja mam ze 100. Wielkie mi rzeczy, jeden mi wystarczy. Nie rzucaj opakowaniami! Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to jest pyszne. Z jednego batonika można czerpać niewiarygodną przyjemność. Zjedzone. Czemu jesteście w jakichś okruchach? Bo ktoś jadł słodycze bez żadnych manier.
Come on. Okay.
Okej, nadszedł czas na moje KitKaty. Jestem kulturalną osobą, więc na bank przyda mi się serwetka. Usunę opakowania w najdelikatniejszy możliwy sposób. Mamy to. Muszę tylko wziąć widelec i nóż. W porządku, a teraz życzcie mi smacznego. Nie no, jedzenie w ten sposób jest niewygodne. Wolę to zrobić po staremu.
Awesome!
O rany, to wygląda przerażająco. Czekoladka ci spadła. Trzymaj. Ręce precz! Jest moja! Czuję się jak w horrorze, słabo mi. Niby czemu? Po prostu troszkę mnie poniosło. To było pyszne. Bobby, twoja kolej. Właśnie wpadłem na fajny pomysł.
What?
Może zbuduję wieżę z tych czekoladek. Myślę, że byłoby to zarówno pyszne, jak i zabawne. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy w postaci drabiny, aby dostać się na sam szczyt. Oto i ona. Bobby, wracaj tu! Po co? Tu jest tak pięknie. Zobaczymy, co powiesz, gdy twoja konstrukcja się zawali. Co się dzieje? Jak to? Aj! Z czekoladek nie robi się domków. Czekoladki powinno się jeść. Nie chcesz sam ich jeść, więc my to zrobimy. Pyszności.
Nice.
Ej, gdzie ja jestem? Co się stało? Wszystko w porządku, po prostu się przewróciłeś. Komu tym razem się poszczęściło? Ja mam mnóstwo gum, a ty, Bobby, tylko jedną. Czemu tylko jedną? Jest więcej niż jedna guma w tej paczce. Aj! Zgadza się, jest ich kilka i latają we wszystkich kierunkach. Nie zrobiłem tego specjalnie, po prostu chcę rozpakować każdy kawałek gumy tak szybko, jak to możliwe. Czemu wszystkie śmieci lecą na mnie? Jesteś irytujący, Bobby, spójrz! Aj, to bolało! Nie przeszkadzajcie mi w jedzeniu gumy! Jest ich dokładnie 5, tak jak moich palców. Więc dlaczego po prostu nie zjem wszystkich gum naraz? Zobaczcie, jakie fajne balony można z nich zrobić. A tego balonu można używać jako piłki. Swoją drogą to niezła zabawa. A na końcu można go porzuć. Dzięki, dziewczyny. Angie, teraz ty. Mam własną metodę na pozbycie się opakowań. No i mamy to. Zjem moje gumy w bardzo nietypowy sposób. To nazywa się metodą odkurzacza. Czas na balon. Patrzcie, jaki ogromny mi wyszedł. Fajnie go będzie przebić za pomocą igły. Czekaj, najpierw muszę się zabezpieczyć. Kto to zrobił? Mogłam pobić rekord. A teraz to tylko papka na mojej twarzy. Fuj, ohyda. Angie, zgubiłaś gdzieś brwi. Aj! Muszę je natychmiast odzyskać.
Gotowe. Czas pozbyć się tego lepkiego paskudztwa. Liza, tylko ty zostałaś. Ja też szybciutko rozpakuję gumę. I myślę, że równie szybko ją zjem. Wow, nie wiedziałam, że ktoś może zmieścić tyle w ustach. Nie macie pojęcia, jaki ogromny balon was czeka. Chyba jest za duży. Liza, zaraz odlecisz. Co my teraz zrobimy? Uspokój się. Mam pomysł. Ta proca nam pomoże. Właśnie, użyjemy jej, by sprowadzić Lizę z powrotem na ziemię. Bobby, co ty ślepy jesteś? Daj mi to. Patrz, jak to się robi. Aj! Pomocy! Łapię! Łapię! Chyba. Prawie się udało. Jak coś to żyje. To było nawet zabawne, chociaż troszkę bolesne. Jesteś gotowa, Elis? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka, potrzebuję bojowego makijażu. Proszę. A teraz otwieramy. O rany. Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną. Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. To jest pyszne. Ojej. Co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Elis, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają. Zobacz, co potrafię. Hop. To nic wielkiego. Ale ekstra. Podnieśmy poziom trudności. 4 całe truskawki. Jedziemy. Oj, ojej, o rany. Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać. Jedz swoją paprykę. O fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, więcej czekolady i będzie co ma być.
Forget it.
Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. Uff, o nie! Moje usta po prostu płoną. Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej!
Uff. Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups, przepraszam, Lili. Nie szkodzi. O nie, w co zamieniłaś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół.
Okay.
Zacznę pierwsza. Ojej, skittlesy! Moje ulubione, jagodowe. A ty co masz? O, mamo, czy to surowa ryba? Jak ona cuchnie. Zaraz zwymiotuję. Dlaczego to ja mam zaczynać? Ona jest taka ohydna. Za co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Elis. Nie trzeba było mnie straszyć. Fu, muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe. Ojej, coś nadchodzi. Fu, to było okropne. A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proś, Lili.
Awesome!
Nie ma mowy. Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Alice nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lili, co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy. O, masz tort? A ja mam burgera. Ekstra. Wow, uwielbiam torty. Ej, Lili. Ręce precz od mojego ciasta. Wielka mi rzecz. Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Wyszło tak sobie. Po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Pyszne. Teraz ser. Też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie.
No, tak jest o wiele lepiej. Miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku, Eli, teraz ty. Okej, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł. Pokroję go na kawałki. Tak, tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie.
Awesome!
Ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty.
Could you please?
Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Dziwuska. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje twoje ciasto. O tak, zaraz będzie show. Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać.
Could you please?
Mogę być pierwsza? Proszę.
Okay.
Dzięki, Alice. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego.
Oh no!
A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart. Nie chcesz zacząć? No dobra. To pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe. Spróbuję. To jest takie dobre. Odejdź, Lili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie, słodziaczki. Czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. To najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dalej, Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że aż ciarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra.
Oh no!
Wezmę się w garść. Mam pomysł. To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad.
Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Jakie to kwaśne. Fu, aż mi usta wykręciło. Ojej. Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna.